Dzień dobry, witamy w programie LOOK na kulturę. Moim Państwa gościem jest pan Adam Bęczkowski, zarządzający Zajazdem Kultury, niesamowitym miejscem na zielonogórskiej, nie tylko zielonogórskiej mapie kulturalnej, które tętni życiem, zaprasza swoich widzów, gości na różnego rodzaju wydarzenia kulturalne.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I o tych właśnie niezwykłych rzeczach porozmawiamy, bo zbliża się parę fantastycznych wydarzeń, między innymi wiosenne targi książki zielonogórskiej.
Tak, to pomysł zrodzony z potrzeby serca i z potrzeby też w wyniku pewnych spotkań z autorami, z wydawcami, gdzie chcemy zaznaczyć, że zielonogórska książka ma się dobrze. Jest mnóstwo fantastycznych ludzi, którzy żyją wokół nas i często nawet nie wiemy, jak oni wyglądają, nie znamy ich i będzie okazja na to, żeby się bliżej poznać. Tak troszeczkę nieformalnie, troszeczkę z żartem, trochę z przekąsem, ale też właśnie w takim miejscu, które ku temu jest stworzone.
To wydarzenie odbędzie się 2 marca. Ogłaszacie się pod hasłem Zaproś swojego ulubionego pisarza.
Tak. Tak, no, każdy z nas ma... Może zacznę od początku. Ta lokalność to jest coś, o co powinniśmy dbać szczególnie, bo żyjemy tutaj, w tym miejscu, osadzeni w tej przestrzeni i wśród tych ludzi. I jak będziemy o nich dbać i będziemy dbać o lokalnych twórców, to oni będą mieli większe pole do tego, żeby pokazywać swoją twórczość. I od tego się jak gdyby zaczęło. Tak zaczęło się od tego, żeby dbać właśnie o tą lokalność. Syndykat Staromiejski, też grupa literacka, która nas często odwiedza, czy Związek Literatów Polskich, oddział w Zielonej Górze, ma swoje stałe miejsce u nas, spotykają się na takich spotkaniach literackich. Od słowa do słowa stworzyliśmy taką przestrzeń, gdzie na tego właśnie 2 marca, na niedzielę, zaprosimy mam nadzieję, liczną grupę autorów. Już się zgłosiło ponad 25. Mam nadzieję, że będzie ich około 40. Autorów właśnie związanych z Zieloną Górą, zielonogórskich, albo takich, którzy z tą Zieloną Górą mają bardzo dużo do czynienia, po to, żeby można było z nimi się poznać, po prostu zobaczyć, porozmawiać, nie tylko za pomocą czytania ich twórczości, ale też jako żywe osoby.
A czy możemy zdradzić, kto z zielonogórskich pisarzy odwiedzi Zajazd Kultury?
Oczywiście, chociaż nie chciałbym jeszcze pokazywać wszystkich kart, i to za chwilę o tym powiemy.
Jasne. Odkrywać wszystkich kart.
Jeszcze mamy czas do 24 lutego na zgłoszenie. No, tydzień czasu musimy mieć na organizację tego wszystkiego, tego wydarzenia, żebyśmy się przygotowali dobrze. Natomiast na pewno będzie Władysław Edelman, czyli krótko mówiąc nasz żartobliwy i fantastyczny autor świetnych felietonów, świetnych tekstów. Na pewno będzie pani Bohuta, czyli krótko mówiąc,
Hejna Bohuta stamtąd.
tak jest, tak, absolutnie koniecznie. Tak jak powiedziałem, mamy już prawie 26 nazwisk na liście. Za chwilę to ogłosimy, powiemy, kto to będzie. Są też osoby, które nie są mieszkańcami Zielonej Góry, ale z tą Zieloną Górą mają bardzo dużo do czynienia, mieszkają za granicami, poza granicami kraju, ale na ten czas specjalnie przyjadą, ponieważ są zielonogórzanami urodzonymi, piszą o Zielonej Górze, więc na pewno do nas też zawitają.
Czyli będzie można zdobyć autograf, będzie można kupić też książkę?
Będzie można kupić książkę, będzie można zdobyć autograf, będzie można sobie w spokoju usiąść przy herbatce i czymś jeszcze i z tym autorem porozmawiać, zjeść z nim obiad, bo w ramach tych targów jest też oczywiście taka strefa konsumpcyjna, więc będzie można sobie usiąść i rozmawiając spożyć coś ciekawego i fajnego i smacznego. Także troszeczkę to będzie wyglądało nieco inaczej niż zwykłe targi.
Czyli nie tylko tak, że chodzimy między książkami i stoiskami, ale przede wszystkim spotykamy się z autorem, z żywym autorem, z drugim człowiekiem tak naprawdę.
Dokładnie tak, z tym naszym ziomalem, nazwijmy to po imieniu, lokalsem, który za pomocą słowa opowiada o Zielonej Górze, wspomina tą Zieloną Górę albo po prostu w niej żyje.
Pięknie o tym mówiłeś na początku, kiedy zaczęliśmy rozmawiać o tym wydarzeniu, że tak naprawdę to jest po prostu wspieranie lokalnej twórczości, czyli nie tylko pisarzy, ale również muzyków, twórców teatralnych, bo Zajazd Kultury jest takim miejscem otwartym, miejscem spotkań, żeby właśnie ludzie wymieniali się energią i swoim talentem, swoją pasją.
<clears throat> 2 lata temu, bo to już będzie blisko 2 lata, jeszcze 2 miesiące zostało do pełnych 24 miesięcy funkcjonowania Zajazdu Kultury jako projektu, bo Zajazd Pocztowy Istnieje od setek lat i niech zostanie w tym miejscu, w którym jest. To jest cudowne, fantastycznie zabytkowe, piękne miejsce, ale Zajazd Kultury to jest 2 lata pracy i postawiliśmy przede wszystkim na otwartość, na twórczość, na to, aby zapraszać do nas grupy twórcze, zespoły, które rezydują wręcz w naszym obiekcie i tworzą właśnie tą lokalną kulturę. Teatr Cztery Kąty, Teatr Trójkąt do kwadratu, czyli Piwnica pod bananami, Gaudi, który ma u nas salę prób, Orkiestra Zastalu, która ćwiczy co tydzień fantastyczne utwory i obiecała, że zagra u nas też w jakimś sprzyjającej okoliczności, szykując na to specjalny, specjalny program. Zapraszamy też wszystkich innych, którzy mają ochotę z nami funkcjonować, działać. Oczywiście są jednostki, no, jesteśmy w Wercaku, więc to też jest piękne miejsce, ale im więcej takich miejsc jest w Zielonej Górze, ja namawiam wszystkich, dopinguję wszystkim, którzy w kulturę mają ochotę i odwagę inwestować, aby działo się jak najwięcej. Świetną robotę robi Piekarnia Cichych Kobiet, Wegarnik, Cafe Noir, Drożkow. Jest tych miejsc, Teatr na Chrobrego, jest tych miejsc naprawdę więcej i oby ich było jak najwięcej.
Tak, bo nie jesteście wtedy dla siebie konkurencją, tylko jeśli ktoś znajdzie dla siebie coś ciekawego w tej bogatej ofercie kulturalnej, to też będzie korzystać z innych miejsc, tak naprawdę będzie odwiedzał i patrzył, co dla niego jest najlepsze, albo dla jego bliskich.
Proszę Państwa, kultura to też podlega prawom ekonomii. Popyt, podaż, te wszystkie rzeczy są istotne także dla kultury. Nie wolno się tego bać, nie wolno o tym nie mówić, po prostu tak jest. I jeśli będzie większa podaż, będzie większa ochota na to, żeby wyjść. Dzisiaj pójdziemy w jedno miejsce, jutro pójdziemy w inne miejsce. To musi tętnić życiem. Miasto musi tętnić życiem. Tych artystów, twórców, kabareciarzy, teatrów, aktorów, muzyków. Zielona Góra ma naprawdę sporo pisarzy. Poznajmy ich bliżej, zaprośmy ich do siebie. My staramy się robić wszystko, żeby w naszym miejscu było jak najwięcej tych wydarzeń.
Wernisaże się odbywają.
22 miesiące, 163 wydarzenia. To tak wychodzi tak więcej niż 8 miesięcznie.
Też niedługo, jak zmieni się pogoda, nadejdzie wiosna, lato, też mieliście w zeszłym roku fantastyczne koncerty plenerowe, tam na dziedzińcu.
Tak, no miejsce jest stworzone. <clears throat> Ma absolutnie, ten dziedziniec jest magiczny, taki jak się to już zazieleni, jest ciepło, przyjemnie i fajnie. Super jest tam posłuchać muzyki na żywo.
w takim plenerowym, fajnym, zacisznym miejscu. I z pewnością szykujemy dużo fajnych niespodzianek, łącznie z naprawdę odlotowymi i nazwiskami, i gwiazdami na okres czerwca, lipca, sierpnia i września, wtedy kiedy możemy liczyć na to, że pogoda będzie nam sprzyjała, choć nie zawsze się to udaje.
Ale przeważnie było fantastycznie i rzeczywiście można było
Nawet jak padało, proszę mi wierzyć, koncert Sojki, deszcz lał, 700 osób na widowni, które musiało przeczekać w tę najgorszą pogodę, przestało padać i Stanisław Sojka dał tak fantastyczny koncert, że wszyscy to na pewno długo zapamiętają.
nie tylko Zielonogórskie Targi Książki, ale też szereg innych rzeczy przed nami. Impreza z okazji Dnia Kobiet, koncert zespołu tutaj zielonogórskiego Empty Temple
Tak, to są nasi sąsiedzi. Właśnie to jest najpiękniejsze, że mamy wokół siebie w najbliższej okolicy, bo tak w odległości, nie wiem, 30 metrów, Zazula, Edyta, która świetnie śpiewa, czasami u nas ma swoje recitale czy występy, czy też czasami wpada po prostu przechodząc i zaśpiewa kilka fajnych utworów dla naszych gości. Naprzeciwko Irek Wereński, czyli Kult, tak oczywiście legendarny basista, a obok Radek Stoga, który z zespołem Empty Temple wystąpi za tydzień u nas. Za 3 tygodnie Edward Szylkiewicz, czyli Edward Blues. Stawiamy na tą lokalność. Oczywiście też przeplatając to wydarzeniami innymi.
z wielkimi nazwiskami.
Tak? Dzisiaj mamy walentynki z teatrem. Przyjeżdża do nas trójka wspaniałych aktorów teatru Rampa z Warszawy. Andrzej Niemirski, Asia Górniak i Robert Kowalski z fantastycznym przedstawieniem oświadczyny, które są taką odpowiedzią na walentynki, tylko trochę inną.
Ale też pod koniec marca odbędzie się też wspaniałe wydarzenie, bo tutaj już nazwiska ze świata jazzu pojawią się.
Tak, tu jest, szczególnie Państwa zapraszam, to jest wydarzenie absolutnie topowe, nie ominijmy tego, nie zapomnijmy. 30 marca o 19 w Filharmonii. Przypominam, że tym razem, tak jak we wrześniu, te nazwiska wymagają większej oprawy i takiej przestrzeni, którą Filharmonia nam udostępnia. Dziękuję bardzo panu dyrektorowi i wszystkim zaangażowanym w organizację tego koncertu. 30 marca o 19 Myrczek and Schmidt Quintet z fantastycznymi, absolutnie topowymi nazwiskami i uwaga, nietypowo, Młynarski, bynajmniej, świetne aranżacje tekstów i piosenek pana Młynarskiego w wykonaniu Wyśpiewane przez Wojciecha Myrczka, jednego z najzdolniejszych polskich wokalistów jazzowych, w aranżacjach Piotra Schmidta, Herdzina, no jest Frankiewicza, no nazwiska aż na tej scenie aż za dużo.
No właśnie u Was często też pojawia się ta polska twórczość, polska kultura, polska literatura, polska piosenka.
Myśl globalnie, żyj lokalnie. Jesteśmy w Polsce i chcemy, żeby ta nasza polska kultura i lokalna, i też ta polska kultura była jak najbardziej widoczna. Stawiamy na książkę. U nas książka jest cały czas obecna. Mamy swoją półkę, nasi goście hotelowi czy goście przyjeżdżający chętnie po tą książkę sięgają. Ale też właśnie artyści, polscy artyści, warto ich wspierać, warto pokazywać, że mamy fantastyczną kulturę, naprawdę.
I tak jak mówiłeś, tych naszych artystów, którzy dosłownie mieszkają za płotem, za miedzą, gdzieś za ścianą, tak?
Tak, i oni są. I właśnie zaprośmy ich do siebie, zaprośmy ich, pokażmy ich, spotkajmy się z nimi, pokażmy, że ich wspieramy, że ich twórczość jest nam bliska. Zapraszamy dzisiaj wszystkich, którzy mają ochotę na wystawienie swojej twórczości 2 marca. Dla artystów jest to, autorów jest to absolutnie bezpłatne, zresztą dla odwiedzających także bezpłatne. Dodatkowo zachętą dla autorów jest to, że zapraszamy ich na obiad. W ramach <laughs> tego zaproszenia mają możliwość korzystania także z bufetu obiadowego. Mam nadzieję, że to będzie piękny, fantastyczny dzień Zielonogórskiej Książki i Kultury.
Zapraszamy w takim razie nie tylko na Zielonogórskie Targi Książki, ale na wszystkie wydarzenia do otwartego, lokalnego, czekającego na przyjaciół, na twórców kultury, Zajazdu Kultury.
Zajrzyjcie Zajazd Kultury na Facebooku, Zajazd Kultury ZG na Instagramie. Tam możemy obejrzeć wszystkie wydarzenia. My staramy się nie publikować ich wszystkich naraz, dlatego że to byłoby ich za dużo, tak to dzisiaj działa, że mamy jak gdyby informacja podana przedwczoraj już jest informacją nieaktualną, więc to, żeby to było na świeżo, natomiast obserwujcie nas na Facebooku, obserwujcie na Instagramie, tam wszystko można zobaczyć.
Żeby nic nie umknęło.
<clears throat> Zaglądajcie, warto.
Będziemy o tym też informować na bieżąco i mówić o następnych wspaniałych wydarzeniach kulturalnych.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo za rozmowę. To był program Look na Kulturę. Do zobaczenia.